Teatr Lalek zaprasza na premierę sztuki Misiaczek Marty Guśniowskiej w reżyserii Piotra Soroki.
Nos ma szpiczasty.
I dobre wieści. Lis się nazywam. I radę cenną mam na misiową, straszną bezsenność. Najpierw zaś proszę, by nie nazywać mnie chytrym lisem. Taki nie bywam. To kłamstwo wielkie oraz obraza. Przynoszę radę za darmo, za nic, bowiem szlachetność ma nie zna granic.
Dobrze, dobrze, ale nie opowiadaj o tej swojej szlachetności, tylko się nią wykaż.
Rzeczywiście, <clears throat> kontynuując.
Przedstawienie Misiaczek w takiej najprostszej i pierwszej interpretacji to oczywiście Szukanie sposobu, szukanie recepty na bezsenność misia, który nie może zasnąć zimą, wyszedł ze swojej groty i po prostu sprawdza, jakie są możliwości w lesie zimą. To jakby pierwszy trop. Drugi trop to jest dla mnie temat współpracy, bliskości, ciepła, wzajemnego dbania o siebie. I tutaj od razu przechodzę, tak linkuję to dbanie o siebie. Również dla mnie jest to dbanie o naszą planetę, ponieważ w tekście pojawia się takie hasło, że witamy w lesie, w naszym wspólnym domu. Dla mnie kwestia ekologii, zmian klimatycznych jest bardzo istotna i traktuję ją osobiście, więc postanowiłem skorzystać z tej opcji zapisanej przez Martę Guśniowską i dlatego też zdecydowaliśmy się na to z Agnieszką Zdonek, scenografką, żeby scenografia, którą Państwo zobaczycie, którą widzicie za mną również, była możliwie z drugiego obiegu, możliwie z tych materiałów, które już zostały wyprodukowane, a my możemy z nich skorzystać, przetworzyć je i w ten sposób troszkę kłaniamy się Matce Ziemi, trochę górnolotnie, ale jednak czuję, że tutaj jest na to miejsce. Zapraszam serdecznie na Misiaczka. Taką jedną z pierwszych inspiracji był miś Uszatek, którego ja pamiętam z dzieciństwa. Podejrzewam, że rodzice tych najmłodszych widzów, którzy przyjdą do Wrocławskiego Teatru Lalek, również pamiętają. I gdzieś stanowiło to dla nas taki pierwszy element, pierwszą inspirację. A później okazało się właśnie w rozmowach z Agnieszką Zdonek, że jeszcze więcej możliwości daje nam Teatr Lalek, więc postanowiliśmy pójść za tym o krok dalej, czyli skorzystaliśmy z różnych technik lalkowych i tutaj i najmłodsi, i nieco starsi widzowie będą mogli zobaczyć lalki stolikowe, mapety, planszety, lalki hybrydowe, więc to bogactwo technik i sposobów opowiadania o tym problemie misiaczka, no mam nadzieję, że będzie tak samo zaskakujące dla widzów, jak przyjemne w odbiorze.
Policzcie
Jeszcze ja, jeszcze ja. Jestem owieczka z numerem 2. 2.
Muzyka do tego spektaklu składa się właściwie z dwóch podstawowych elementów. Część z tej muzyki była komponowana stricte przeze mnie, a część z muzyki towarzyszącej to głównie ambienty lasu rejestrowane przeze mnie w przeciągu ostatnich 2-3 miesięcy i mają one oddziaływać w kwestii budowania nastroju, budowania klimatu, a także w takiej formie ASMR-owej, żeby wprowadzić naszego odbiorcę, słuchacza i publiczność w stan jakiejś relaksacji. Tak, to jest główne zadanie tej muzyki ambientowej, tak. I w spektaklu występuje tak naprawdę kilka głównych motywów fabularnych, które nas prowadzą. Przede wszystkim skupiamy się na bliskości, na pomocy, wsparciu naszych bliskich w rozwiązywaniu problemów, ale także mamy tematy towarzyszące takie jak ekologia, tematy przyrody, tematy recyklingu. Ale z jednej strony chcemy wprowadzić dzieci w stan uspokojenia, jakiegoś relaksu, ale przy tym wszystkim chcemy im przybliżyć świat przyrody, świat natury. Szczerze powiem, że muzyka w tym spektaklu tak naprawdę w założeniu jest elementem towarzyszącym i nie angażującym widza w zbyt dużym stopniu.
Nie zasnę w takim hałasie. Beczenie owiec ma wielki zasięg. Trudno. Dla wszystkich chyba to jasne, że tej jesieni raczej nie zasnę.
Przedstawienie owszem o szukaniu recepty na bezsenność tego małego misia, kiedy zimą nie może zasnąć, ale też przede wszystkim o współpracy, o byciu razem i o wsparciu.